Do Twojego smart home w pięciu krokach, a to jest walizka wypełniona pieniędzmi, które na tym zaoszczędzisz. No dobra, to co trzeba zrobić, żeby mieć ten smart home w pięciu krokach? Krok pierwszy. Wybierz i kup projekt Smart Ready. Niskim kosztem przygotuj dom na przyszłościowe i profesjonalne rozwiązania Smart Home. Krok drugi. Wykonaj instalację elektryczną Smart Ready. Twój elektryk albo certyfikowany instalator Smart Ready wykona taką instalację. To jest krok numer dwa. Krok numer trzy. Wybierz i kup kompatybilne urządzenia według poradnika, który od nas dostaniesz. Ode mnie. Krok numer cztery. Zamów wybrane funkcjonalności Smart Home, które potrzebujesz teraz albo zrób to później, kiedy chcesz. Krok numer pięć. Montaż i uruchomienie systemu Smart Home. Certyfikowany instalator Smart Ready przyjedzie, zamontuje, skonfiguruje i uruchomi Twoją zamówioną funkcjonalność. I od teraz żyjesz i mieszkasz smart. Chcesz tak? To skontaktuj się z ekspertem i zgarnij swoją walizkę. Bądź smart i obserwuj po więcej.